To wszystko właśnie może myśleć sobie Wasz psiak, kiedy zostaje sam pod sklepem. A że to zjawisko niestety obserwuję dość często, no to dzisiaj o nim porozmawiamy. Witam na kanale Projekt Pies, ja mam na imię Patrycja i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Ja mam takie wrażenie, że sytuacja, w której ktoś idzie na zakupy, zabiera ze sobą psiaka i zostawia go pod sklepem, niestety robi się coraz częstsza. Zresztą <laughs> wydawać by się mogło, że nawet sklepy wychodzą naprzeciw oczekiwaniom psiarzy i szykują dla nich specjalne boksy, jakieś barierki, gdzie można psiaka przywiązać, smyczki, nawet takie widziałam, że smyczka jest, że tylko pach, przypinamy psa, albo jakieś tam miseczki. No i to wszystko by świadczyło o tym, że faktycznie my, czyli osoby, które mają psa, coraz chętniej chcą tego psiaka ze sobą zabierać wszędzie. No i ja poniekąd jestem zwolenniczką tego, żeby faktycznie tam, gdzie można, to zabrać ze sobą psa, ale absolutnie nie wszędzie. A już na pewno nie jestem zwolenniczką tego, żeby pójść na zakupy i zostawić psa samego, przywiązanego, przypiętego gdzieś pod sklepem i nie wiedzieć, co się z nim dzieje. A dlaczego? A no właśnie z wielu powodów, więc żeby to tak sobie poukładać, ja powiem dzisiaj o trzech rzeczach. Po pierwsze, co może czuć pies, po drugie, co się może wydarzyć i po trzecie, czego nie robimy. Psy są różne, mają różne temperamenty, różne doświadczenia, różne historie i od tego, jaki nasz psiak jest, zależy, co on sobie będzie myślał pod tym sklepem. Natomiast sytuacji jest multum i raczej tych negatywnych, bo teraz tak, zostawiamy psa przywiązanego. Psy nie są głupie, one doskonale wiedzą, że jest coś takiego jak bariera smyczy. Więc teraz, jeżeli pies jest na bardzo krótkiej smyczy, to on doskonale jest świadomy tego, że on jest trochę bezbronny, bo czy podejdzie do niego człowiek ze złymi zamiarami, czy podbiegnie do niego jakiś pies, to on nie ma się jak bronić i nawet nie ma gdzie uciec. Więc w nim już jest taka obawa, że nie czuje się tutaj bezpiecznie i komfortowo. Nie czuje się bezpiecznie i komfortowo, bo to nie jest jego miejsce. Zobaczcie, ile psów ma problemy z tym, żeby zostać w domu.
Tam, gdzie śpią, gdzie mieszkają, gdzie jedzą, gdzie mają swój kocyk, legowisko, miskę, zabawki i tak dalej. A co dopiero zostawić go gdzieś na ulicy, w obcym miejscu, gdzie przetacza się masa ludzi, zapachów, sytuacji i dźwięków. Nie mówiąc już o tym, że te psy tak na dobrą sprawę nie mają świadomości, że wy idziecie i wy wrócicie. One sobie mogą myśleć, że wyście je tam zostawili. I nie wiadomo na jak długo. Pies nie ma takiego poczucia czasu jak my. On widzi tylko swojego człowieka, którego przypina, zostawia i gdzieś znika. On nie rozumie tej instytucji, że a słuchaj stary, ja idę tylko na zakupy i zaraz do ciebie wrócę. Kolejna kwestia jest taka, że taki pies, który na przykład ma jakieś złe doświadczenia związane z tym, że jakiś człowiek go porzucił, albo wiecie, czasami są takie historie, że ktoś gdzieś tam psa przywiązał w lesie do drzewa i taki piesek potem trafia do schroniska. W schronisku nie zawsze zna historię tego psa. Wy go zabieracie do nowego domku, pies ma poczucie, że jest wreszcie bezpieczny i kochany i nagle my mu fundujemy taki trochę flashback i tą sytuację, że jemu się wszystko może przypomnieć i nagle zaczynają się pojawiać jakieś tam problemy, które wcześniej nie występowały, bo pies zaczyna się czuć znowu niepewnie, mało bezpiecznie, mało komfortowo i przestaje ufać swojemu człowiekowi. A już nie mówiąc o sytuacji, w której jak faktycznie pies cierpi na jakieś lęki separacyjne, no to ja zdaję sobie sprawę z tego, że czasami jakby praca nad tymi lękami wymaga, żeby nie zostawiać psa samego w domu, natomiast zostawienie go pod sklepem samego to jest to samo, jakbyście go zostawili w domu, więc też tego nie robimy, bo to wszystko może powodować dodatkowy stres. Ok, wiemy już, co potencjalnie może sobie myśleć pies i to w sytuacji, w której y, teoretycznie został pod sklepem i nic się złego nie dzieje. Ale niestety może się wydarzyć bardzo dużo złego, bo my czasami sobie o tym w ogóle nie myślimy. Ale zobaczcie, ile razy narzekamy czasami na takie sytuacje, że my idziemy z psem na smyczy i na przykład podbiega do nas jakiś obcy pies bez smyczy. A teraz wyobraźcie sobie tą samą sytuację. Ale Was nie ma przy Waszym psie. On jest przywiązany przy sklepie i do niego nagle podbiega jakiś pies. I on może mieć różne zamiary, a Wasz pies może mieć różne skojarzenia i różne doświadczenia z innymi psami. Może on nie chce tego kontaktu, może on się nie chce bawić, może ten drugi pies ma wobec niego złe zamiary, może chce go obszczekać. Jaki to jest dla niego w ogóle stres? Nie mówiąc o tym, że te psy mogą się pogryźć. Jeśli nie pies, to może podejść człowiek. I teraz tak, może podejść osoba dorosła.
Może chcieć pogłaskać waszego psa i wasz pies może tego to lubić albo może tego nie lubić. A co w sytuacji, w której się nagle wystraszy, bo już jest zestresowany, już nie wie, gdzie wy jesteście, co się dzieje, jest przerażony sytuacją i w normalnych warunkach by być może tak nie zareagował, ale nagle ktoś podchodzi i mówi, o jaki ładny piesek, chcę go pogłaskać i wasz pies na przykład ugryzł tą osobę. No i kto jest teraz winny? Ta osoba jest na pewno zdenerwowana, być może potrzebuje jakiejś opieki medycznej. Wasz pies jest zestresowany, wy jesteście zestresowani i tak naprawdę zawinili wszyscy, tylko nie pies. A już nie mówiąc o tym, że podchodzi na przykład dziecko. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że dzieciaki chcą pogłaskać waszego psiaka i wasz psiak nie wytrzymuje presji i na przykład dochodzi do jakiegoś niefajnego incydentu, bo to my mamy psa, a nie osoby, które nas mijają. I ktoś, kto mija waszego psa przywiązanego do sklepu, on może nie wiedzieć, że nie każdy pies lubi być głaskany, że nie każdy pies ma jakieś tam na przykład negatywne doświadczenia albo pozytywne doświadczenia. I ktoś myśli, że on jest taki miły, uroczy i tam zamerdał ogonem i wcale nie widzi tego, że to merdanie ogonem jest takie nerwowe i stresowe i myśli, że chce dla niego dobrze i nagle pach, dochodzi do stresujących sytuacji. Albo nawet nic się nie wydarzyło, tak? Ktoś podszedł, pogłaskał waszego psa, poszedł dalej, ale dla waszego psa to była tak stresująca sytuacja, że on potem, jak na przykład wychodzi z wami na spacer, to się zaczyna obawiać powoli ludzi, bo nie umiał im pokazać, a wy nie umieliście go trochę tak jakby obronić przed tym kontaktem z obcą osobą. Kolejna rzecz, która może się wydarzyć. Jeżeli wasz psiak jest sprytny, a wy macie zwykłą niemetalową smycz, no to on na przykład może sobie tą smycz przegryźć, bo postanowi, że jak przegryzie smycz, to pobiegnie gdzieś tam za wami i spróbuje was odnaleźć. I co? Wracacie i zastajecie po prostu dyndający sznurek, a pieska nie ma. A jeszcze jak to jest jakaś trudna okolica, to nie daj Boże, żeby on miał jakiś wypadek. Więc naprawdę takie sytuacje mogą się wydarzyć. Kolejna sprawa. Jak ja idę z moim psem na smyczy i widzę gdzieś przywiązanego innego psiaka, to ja go omijam szerokim łukiem. Bo ja jestem tego świadoma, że ten pies może się stresować, że dla niego jakiś normalny dystans przy swoim człowieku byłby ok, a teraz nie jest ok. E, ja to wiem, ale inne osoby nie. I często się zdarza tak, że ktoś przechodząc zbyt blisko ze swoim psem na smyczy, albo nawet podchodzi, żeby się ten ich pies przywitał z tym waszym przywiązanym i takie sytuacje niestety ja obserwuję notorycznie. Co jeszcze może się wydarzyć?
Taka wydawałoby się być może nieznacząca rzecz, to znaczy ktoś chce dobrze dla waszego psiaka i postanawia go czymś nakarmić. I sobie myśli, o jaki biedny piesełek, a ja tu mam dla ciebie kiełbaskę, to masz sobie zjedz kiełbaskę. No i teraz pytanie, czy wasz pies może jeść na przykład kiełbaskę? Czy wasz pies na przykład nie ma problemów trawiennych, jakichś alergii i takie niewinne poczęstowanie go czymś spowoduje, że wy za chwilkę będziecie musieli pojechać z psem do weterynarza i wy nawet nie macie bladego pojęcia dlaczego, co się stało. Weterynarz dopytuje, tak? A już nie mówiąc o tym, że dzieciaki czasami, wiecie, chcą na przykład czekoladką nakarmić psa, nie? Przychodzi jakieś dziecko, mówi, o jaki ładny piesek, masz tutaj czekoladkę, wasz pies to zje, jedziecie z psem do weterynarza, bo na przykład zaczyna się źle czuć i wy nawet nie wiecie, co się wydarzyło, bo przecież nie mogliście kontrolować wszystkiego tego, co się działo z waszym psem, kiedy nie byliście obok niego. Jeżeli zostawiamy psa pod sklepem w lecie i jest gorąco, no to przynajmniej te sklepy, które ja widzę, no co jest dookoła? Beton. To nie jest tak, że jest trawka, że jest drzewko, jest super cień, tylko jest nagrzany beton, nagrzany asfalt, chodnik, gdzieś tam jeszcze przy metalowych wózkach, które oddają temperaturę, przy ścianie sklepu, który oddaje temperaturę. I teraz pomyślcie sobie, że wasz pies w tych niekomfortowych warunkach, jak jest gorąco, tak zostaje i nawet nie ma gdzie się schować przed tym cieniem. A już na koniec wspomnę o takich najbardziej, nazwijmy to, dramatycznych sytuacjach, które mogą się wydarzyć, bo po prostu Wam ktoś może tego psa ukraść. Zwłaszcza jeżeli Wasz pies jest ładny, rasowy, taki nazwijmy to chodliwy i modny, to nieraz zdarzały się sytuacje, że ktoś po prostu podchodzi, odwiązuje i zabiera psa. Albo, no wiecie, ludzie też są dziwni i też się zdarzają jakieś napaście na psa. Po prostu ktoś przychodził i go kopnął, bo nie wiem, miał taki kaprys, no nie wiem, ludzie są dziwni. Więc na to wszystko musicie uważać. I teraz czego nie robić? Nie jest rozwiązaniem, jeżeli jest bardzo ciepło i świeci słońce, zabrać psa ze sobą na zakupy i zostawić go w aucie. No absolutnie to nie jest rozwiązanie. I teraz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, Snickers często zostaje w samochodzie. On jest tego nauczony, tak? Natomiast ja go nie zostawiam wtedy, jak świeci słońce i jest lato. I ostatnio nawet mieliśmy taką sytuację, no po prostu mi ręce opadają. Siedzieliśmy z Krzyśkiem na kawie, obok nas siedziała e, jakaś rodzinka, tam było chyba pięć osób, oni jedli śniadanie. Myśmy tam dość długo siedzieli, myśmy tam siedzieli, nie wiem, trzydzieści minut przynajmniej. Świeciło słońce, było dość gorąco i nagle ta kobieta ze stolika obok wstała, poszła do samochodu i wypuściła z tego samochodu psa. Jak myśmy to zobaczyli, Krzysiek zapytał, co ona robi, dlaczego ten pies jest w aucie w taką temperaturę, no i pani nas poinformowała, a bo on się boi ludzi. No kurczę, jeżeli pies się boi ludzi, to go nie zabieram do restauracji. A jeżeli jest upał, to go nie zamykam w samochodzie. No Są takie sytuacje, w których nie jest dobrym pomysłem zabrać psa ze sobą. Zresztą będziemy o tym wkrótce też opowiadać, więc takich rzeczy nie robimy. Jeżeli widzimy, że jest gorąco, ja też czasami tak robię, wiecie, pogoda się mocno zmienia, nie? I chciałam, była kiedyś taka sytuacja, że chciałam się po coś zatrzymać w sklepie, wracałam ze Snickersem ze spaceru i uznałam, że a to w sumie, a wiem, bułki chciałam kupić. To jak będę wracać, to kupię bułki, ja go zostawię w aucie. No i wyszło słońce, zrobiło się gorąco i już go nie zostawiłam w tym samochodzie. I nie kupiłam tych bułek, tylko wróciłam do domu, zostawiłam go w domu i wróciłam sobie bez niego po te bułki, bo pogoda temu nie sprzyjała, a pod sklepem go nie zostawię. No chyba że macie takie sklepiki zaprzyjaźnione, jak my czasami mamy, że ja po prostu wchodzę z psem do sklepu. Jeżeli wiem, że nasz osiedlowy sklepik, w którym pani mi sprzedaje co rano bułki, nie ma nic przeciwko temu, żeby Snickers ze mną wszedł do tego sklepu, ja go zawsze zostawiam gdzieś tam jakby w głębi, każę mu sobie usiąść, podchodzę do lady, no chyba że pani ma akurat ochotę dać Snickersowi ciasteczko, to sobie go sama woła i go tam karmi jakimiś smaczkami, no to wtedy okej. To ja wtedy wiem, że okej, to jest taki sklep, że ja mogę ze Snickersem tam pójść na poranny spacer, kupić bułki, sobie wracamy, on jest też wtedy cały szczęśliwy. Ale jeżeli się ktoś na to nie zgadza, no to go nie zostawiam przed sklepem. Kolejna rzecz, jakiej nie robimy, to są już wspomniane wcześniej boksy. My kiedyś się chcieliśmy wybrać, nie wiem jak to się tak do końca fachowo nazywa, ale chodzi o ten taki spacer wśród koron drzew. Teraz to już nawet nie pamiętam, gdzie on dokładnie się znajduje w Polsce, ale generalnie chodzi o to, że jest to taki, no taka ścieżka zrobiona pewnie z drewna, że tak bardzo wysoko wychodzicie sobie po schodkach do góry i potem tak spacerujecie na dość wysokiej, wysokiej wysokości. No wśród koron drzew po prostu i podziwiacie sobie widoki. No i oni się tam reklamowali u siebie na Facebooku, że można tam z psami. Ja oczywiście przezorna, ubezpieczona, zadzwoniłam i chciałam potwierdzić tą informację, czy faktycznie można tam z pieskiem i pani mi powiedziała tak, oczywiście zapraszamy, my jesteśmy przygotowani, przy wejściu na ten drewniany deptak są boksy, tam jest miseczka i tam pani może zamknąć psa i całe te czterdzieści minut czy godzinkę się przespacerować, a potem po niego wrócić. No umówmy się, to nie jest miejsce przyjazne psom, że ja go mogę zamknąć w jakimś boksie, który jest z jakiejś tam siatki czy z czegoś i go zostawić na godzinę wśród obcych ludzi w obcym miejscu. No, no to tak nie działa, więc mi jest bardzo miło, że ktoś myśli w ten sposób, tak, że robią te boksy, robią te miejsca, gdzie można psiaka zostawić, ale to są osoby, które nie do końca się znają na wychowaniu tych psów, bo gdyby się znały, to by na takie pomysły nie wpadały, więc oni chcą zrobić ukłon w naszą stronę, ale bądźcie mądrzejsi i wytłumaczcie tym ludziom, że to tak nie działa i to wcale nie oznacza, że wtedy miejsce jest przyjazne psom.
Więc co robimy? Jakie jest rozwiązanie? Rozwiązanie macie dwa bardzo proste. Pierwsze, albo idę na spacer z psem, albo idę na zakupy. Bo spacer jest dla psa, a nie dla moich przyjemności pod tytułem zakupy, tak? Więc nawet jeżeli to mają być jakieś szybkie zakupy, to zróbcie spacer z psem, odprowadźcie go do domu, potem zróbcie super zakupy, czy tam szybkie zakupy, zyskacie na tym spaleniem kalorii, będziecie mieć, wiecie, ładniejsze figurki na przykład, gdyby ktoś potrzebował lepszą kondycję i mniej stresu, że pies zostaje pod sklepem. A jeżeli już chcecie połączyć dwa w jednym i coś się stało, że musicie, muszę wziąć psa i muszę iść do sklepu, to idziemy we dwie osoby, przynajmniej. I wtedy jedna osoba zostaje z, z psem pod sklepem, a druga osoba leci szybciutko na zakupy. Proste, innego wyjścia nie ma. Także przemyślcie sobie to bardzo mocno. Ja jestem też ciekawa, jak to u Was wygląda? Czy Wy zostawiacie psy pod sklepem i się nie stresujecie? Bo ja, ja bym umarła ze stresu. Dobra, to może inaczej. Kto ma stresa? Kto ma stresa, pisze mi w komentarzu stres. Ja bym miała stresa zostawić psa w jakimś takim mało zabezpieczonym miejscu i nie wiedzieć, co się z nim dzieje. To pod tym względem mogę być trochę panikarą. Tyle ode mnie na dzisiaj. Pamiętajcie, że jak chcecie wiedzieć, kiedy wpadają nasze filmy, to subskrypcja i dzwoneczek, wtedy Was YouTube będzie o tym informował. Jeżeli temat uznaliście za potrzebny, to będzie nam miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. Smell you later.